Przepraszam przypadek, że nazywam go koniecznością. Przepraszam konieczność, jeśli jednak się mylę, niech się nie gniewa. Szczęście, że biorę je jak swoje. Niech mi zapomną umarli, że ledwie tlą się w pamięci. Przepraszam czas za mnogość przeoczonego świata na sekundę. Przepraszam dawną miłość, że nową uważam za pierwszą. Wybaczcie mi dalekie wojny, że noszę kwiaty do domu. Wybaczcie otwarte rany, że kłuję się w palec. Przepraszam wołających z otchłani za płytę z menietem. Przepraszam ludzi na dworcach za sen o 5 rano. Daruj, sztuta nadziejo, że śmieję się czasem. Darujcie mi pustynię, że z łyżką wody nie biegnę. I ty, jastrzębiu, od lat ten sam w tej samej klatce, zapatrzony bez ruchu zawsze w ten sam punkt. Odpuść mi, nawet gdybyś był ptakiem wypchanym. Przepraszam ścięte drzewo za cztery nogi stołowe. Przepraszam wielkie pytania za małe odpowiedzi. Prawdo, nie zwracaj na mnie zbyt bacznej uwagi. Powago, okaż mi wspaniałomyślność i uwagi. Powago, okaż mi wspaniałomyślność, ścierp tajemnica bytu, że nie mogę być wszędzie. Przepraszam wszystkich, że nie mogę być każdym i każdą. Wiem, że póki żyję, nic mnie nie usprawiedliwia, ponieważ sama sobie stoję na przeszkodzie. Nie miej mi za złe, mowo, że pożyczam patetycznych słów, a potem trudu dokładam, żeby wydały się lekkie. Przepraszam czas za mnogość przeoczonego świata na sekundę. Przepraszam dawną miłość, że nową uważam za pierwszą. Wybaczcie mi dalekie wojny, że noszę kwiaty do domu. Wybaczcie mi dalekie wojny, że noszę kwiaty do domu.